Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym komunikacyjnym kroku e, w nauce języka niemieckiego na moim kursie. Dzisiaj będzie słownictwo związane z wynajmem mieszkania, z uzgadnianiem terminu właśnie na obejrzenie mieszkania. Gramatycznie poznamy czasownik modalny möchten oraz będzie także jeszcze kilka e, mniejszych wskazówek, między innymi e, użycie właśnie celownika czy, czy zaimka osobowego w celowniku, czyli dir, mir, ihnen i tak dalej. Zapraszam Cię bardzo serdecznie na dzisiejszą lekcję. Zacznijmy od tekstu. Guten Abend. Ich sehe gerade Ihre Anzeige in der Zeitung. Ich möchte Ihre Wohnung mieten. Guten Abend. Möchten Sie die Wohnung besichtigen? Ja, ich möchte die Wohnung besichtigen. Wann kann ich vorbeikommen? Ich habe morgen und übermorgen Zeit. Abends passt es mir am besten. Abends kann ich leider nicht. Ich muss arbeiten. Wie wäre es am Wochenende? Ich habe am Samstag den ganzen Tag Zeit. zehn Uhr vielleicht? Okay, Samstag um zehn Uhr ist perfekt. Können Sie mir die Adresse sagen? Ja klar, die Wohnung ist in der Blumenstraße achtzehn. Bitte bei Stork klingeln. Ich zeige Ihnen gerne die Wohnung. Schön, ich freue mich schon. Alles klar, dann bis Samstag. Bis dann, tschüss. Zacznijmy od słownictwa. Eine Anzeige, die Anzeige, ogłoszenie, eine Zeitung, die Zeitung, gazeta. Eine Wohnung, die Wohnung, mieszkanie. Mieten, wynajmować sobie mieszkanie. Eine Wohnung besichtigen, obejrzeć mieszkanie. Vorbeikommen, czyli wpaść na odwiedziny. Passen, pasować, w sensie termin, ubranie. Das passt mir gut, pasuje mi, czy to pasuje mi. Das passt mir am besten, to pasuje, czy tak pasuje mi najlepiej. Vielleicht, może, być może. Krótkie omówienie słownictwa. Jeżeli chodzi o właśnie słowo Zeitung czy Wohnung też, wszystkie słowa, które mają końcówkę ung, zawsze mają rodzajnik die, czyli eine albo die, czyli rodzaj żeński, tak, w takim sensie. Czyli jest die Zeitung, die Wohnung i tak dalej, i tak dalej. Czyli wszystkie końcówki, wszystkie słowa z końcówką ung zawsze są die. Mi w słowie mieten i jest długie, ponieważ jest e, to e przedłuża to i, tego e nie wymawiamy, ale ono przedłuża i, czyli mieten.
Vorbeikommen, um, czasownik kommen jest już znany, to znaczy przychodzić um, i właśnie możemy do, dołożyć ten przedrostek vorbei, vorbeikommen i to znaczy takie wpadać na odwiedziny, przychodzić na odwiedziny, często w takim kontekście szybko przychodzić na, krót, na krótki czas właśnie. I ostatnie słówko vielleicht, mo, może być może, ono składa się z dwóch członów. Pierwszy człon to jest viel, to jest dużo i potem leicht to jest lekko, ale połączone vielleicht oznacza y, być może, może być może. Tutaj właśnie chciałem to y, zaakcentować, ponieważ jest podwójne L przed właśnie dwoma tymi samymi spółgłoska, spółgłoskami, tak? Zawsze się i wymawia jako krótkie, ale tutaj mamy to E, to E, które nam przedłuża i, i właśnie jeżeli patrzymy tylko na to, na to samo słówko viel, to wtedy jakby to L jest pojedyncze, czyli może być długie. Morgen, jutro, übermorgen, pojutrze, den ganzen Tag Zeit haben, mieć cały dzień czasu, ein Wochenende, das Wochenende, Weekend, am Wochenende, w weekend. Perfekt, super, wspaniale, alles klar, wszystko jasne, rozumiem. Klingeln bei, bei łączy się z datywem, czyli z celownikiem, dzwonić u kogoś, w sensie dzwonić u kogoś do drzwi. Bis dann, do potem, do następnego razu. Tschüss, cześć, do widzenia. Dann bis Samstag. W takim razie do soboty. Übermorgen, ym, morgen oznacza jutro. Jeżeli dołożymy ten przedrostek über, to znaczy nad, to wtedy powstaje słowo pojutrze, czyli übermorgen. W słowie haben, a jest długie, czyli też mówimy haben, a nie haben. Jeżeli chcecie się właśnie czegoś więcej dowiedzieć na temat wymowy poszczególnych samogłosek oraz umlautów, zapraszam do, do właśnie playlisty wymowa na moim kanale. Tam, zna-, na, tam znajdziecie więcej ciekawych czy konkretnych materiałów na ten temat. W słowie am Wochenende, to znaczy w słowie w tym wyrażeniu, am oznacza w weekend i to podobnie jak dni tygodnia, am Montag, am Dienstag, także w tym zwrocie Wochenende, czyli w weekend używamy przyimka am, czyli an plus dem, am jako datyw. I może jeszcze uzupełnię, to słowo klingeln oznacza właśnie dzwonić, ale nie w takim sensie telefonować, tylko naprawdę dzwonić do drzwi, czyli palcem dzwonić do drzwi. Może też oznaczać dzwonić, na przykład jak dzwoneczki dzwonią, powiedzmy takie bożonarodzeniowe, to wtedy też oznacza właśnie klingeln.
I teraz pierwszy, pierwszy etap gramatyki. Tutaj chciałem zrobić takie małe zestawienie, aby pokazać Wam, jaka jest różnica między tymi bardzo, dosyć bardzo podobnymi słówkami ich, mir i meine i analogicznie do innych osób du, dir, deine. Najpierw kilka przykładów, a potem wyjaśnię. Ich bin Peter. Das ist meine Wohnung. Die Wohnung gefällt mir. Du bist Peter. Das ist deine Wohnung. Die Wohnung gefällt dir. Sie sind Herr Stork. Das ist Ihre Wohnung. Die Wohnung gefällt Ihnen. Sie sind Peter und Anna. Das ist Ihre Wohnung. Die Wohnung gefällt Ihnen. I teraz tak, tutaj właśnie umieściłem to w takie jakby trzy kolumny. W pierwszej kolumnie to jest ten zwykły zaimek osobowy w mianowniku, czyli kto co przypadek, czyli ja, ty, on, ona, ono, my, wy, oni, państwo. W drugiej kolumnie to jest ten sam zaimek, tylko w celowniku, czyli wtedy zadaję pytanie komu czemu, czyli mi, komu czemu, to jestem ja, komu czemu mi, ty, komu czemu tobie, albo ci i tak dalej. Czyli będzie komu czemu jemu, albo mu, jej, jemu znowu i potem będzie nam, wam i im i na końcu właśnie ta dolna linijka komu czemu państwu, panu, pani. To właśnie Ihnen pisane z dużej litery zawsze się odnosi do, to jest taka ta forma grzecznościowa i w, w języku polskim zawsze to tłumaczymy jako właśnie państwu, jeżeli są dwie osoby, albo panu, pani. I ta trzecia kolumna, tu jest właśnie to mein, meine. I meine to jest, też jak powiem, taki zaimek dzierżawczy, to jest taki zaimek, który, który jakby wyraża przynależność. I to meine nie może stać samo, tylko zawsze właśnie musi stać z jakimś rzeczownikiem. Jest to osoba, rzecz, zwierzę, i które należy na przykład do mnie, czy do kogoś. I właśnie tym słówkiem meine mówimy, do kogo to należy. Czyli na przykład jak tu jest słowo Wohnung, mieszkanie, jeżeli powiem das ist meine Wohnung, czyli to jest moje mieszkanie. I jak widzicie, to, to ta część zielona, ona właśnie zależy od osoby, czyli jeżeli to jest moje mieszkanie, to mówię mein, czyli meine Wohnung. Jeżeli to jesteś ty, to jest deine Wohnung. Jeżeli to jest on, to jest seine Wohnung, czyli jego mieszkanie. Jeżeli to jest ona, to jest jej mieszkanie, ihre Wohnung.
i znowu je, jego mieszkanie, jak to jest ono, seine Wohnung i potem unsere Wohnung, nasze mieszkanie, wasze mieszkanie, eure Wohnung i ich mieszkanie, z małej litery to jest ich mieszkanie, tam w tym przykładzie widzieliście, może jeszcze przewinę do, do tyłu, tu właśnie jest napisane Sie sind Peter und Anna, to są dwie osoby i potem mogę powiedzieć das ist ihre Wohnung, czyli to jest ich mieszkanie od tych dwóch osób. Tak, i potem jeszcze widzicie w tym, w tej pierwszej linijce ta zielona część właśnie zależy od, od osoby, do której to mieszkanie należy, a ta część niezaznaczona, czyli ta końcówka, zależy od rzeczownika. Bo na przykład jeżeli to jest mieszkanie, mieszkanie jest die, czyli zawsze muszę dołożyć to e na końcu, czyli meine Wohnung. Jeżeli na przykład tu jest telefon, Telefon, też troszkę inaczej akcentowany, proszę zwrócić uwagę, to jest das i wtedy tej końcówki nie musimy dokładać. To jest wtedy jak ein, nie? Eine Wohnung, meine Wohnung, ein Telefon, mein Telefon. I analogicznie właśnie w innych osobach. I teraz króciutko jeszcze czasownik passen, pasować w sensie czasowym, jeżeli chodzi o jakieś wydarzenie, albo też właśnie w sensie ubraniowym, jeżeli mi jakieś ubranie dobrze pasuje. Der Termin passt mir gut, die Hose passt mir nicht, sie ist zu groß. Czyli ten termin pasuje mi dobrze, spodnie pasują, nie, spodnie nie pasują mi, one są za duże. Tutaj na czerwono zaznaczyłem właśnie wykonawcę czynności, czyli to, co pasuje. I wtedy w tym, w tym pierwszym zdaniu wykonawcą czynności jest der Termin. Proszę też zwrócić uwagę na wymowę. Nie jest termin, tylko Termin. Czyli termin pasuje mi, mir, mi, dobrze. A w drugiej części są spodnie, czyli die Hose passt mir nicht, czyli te spodnie pasuje, czy pasują mi, nie pasują mi, sie ist zu groß, one są za duże. Tutaj proszę się nie, nie, nie irytować, ale spodnie w języku niemieckim są w liczbie pojedynczej, czyli mówimy, że tak powiem, tłumacząc słowo słowo na polski, to jest spodeń, czyli spodeń pasuje mi, spodeń e, nie pasuje mi, spodeń jest za duży. No taka różnica właśnie do języka polskiego. W tych dwóch pozostałych zdaniach jest troszkę inaczej. Passt es dir am Samstag um zehn Uhr? Es passt mir nicht am Samstag, lieber am Sonntag. Tutaj właśnie nie, jest, nie ma żadnego konkretnego wykonawcy czynności, bo nie, nie pytam się, czy ci pasuje jakiś termin, czy ci pasuje jakieś wydarzenie, tylko ogólnie się pytam, czy ci pasuje, czyli coś tam pasuje ci w sobotę. I jeżeli właśnie nie ma tego konkretnego wykonawcy czynności, to musimy użyć tego zamiennika es. Ono, że tak powiem, nie wnosi nic konkretnego do znaczenia, ale powiedzmy takim gramatycznym przedstawicielem właśnie podmiotu, który w zdaniu niemieckim musi być. Czyli, jak tak powiem, treściowego wykonawcy czynności nie ma, ale musi być gramatyczny wykonawca czynności, który, że tak powiem, treściowo nie znaczy nic w tym przypadku. I teraz czasownik möchten. Ich möchte die Wohnung besichtigen. Ja chciałbym obejrzeć to mieszkanie czy mieszkanie. Möchtest du die Wohnung mieten? Chciałbyś to mieszkanie wynająć? Er möchte die Wohnung besichtigen. On chciałby obejrzeć to mieszkanie. Sie möchte die Wohnung auch besichtigen. Ona by chciała także obejrzeć to mieszkanie. Wir möchten nächsten Monat einziehen. My chcielibyśmy się wprowadzić w przyszłym miesiącu. Czyli to słówko möchten oznacza właśnie chciałbym, chciałbyś, yy, chciałaby, chciałby, chcielibyśmy, chcielibyście, chcieliby. Czyli jeżeli ma się właśnie jakieś życzenie. I odmiana jest następująca, też troszkę odbiega od tej normalnej, czy od tej normalnej odmiany, a szczególnie właśnie os-, końcówka tej trzeciej osoby, er, sie, es, ponieważ normalnie tam jest końcówka T, tutaj w tym przypadku jest E. Tutaj zaznaczyłem tylko te, osta-, te ostatnie dwie literki, ale do tej końcówki jeszcze oficjalnie należy ta literka T, ale tutaj to pominąłem, żeby tak można było sobie to lepiej zapamiętać właśnie do tych końcówek, które już znacie. Ich möchte, du möchtest, er möchte, sie möchte, es möchte, wir möchten, ihr möchtet, sie möchten i sie möchten. Na, właśnie to sie pisane z dużej litery oznacza pan chciałby, pani chciałaby, czy państwo chcieliby. I już taka ostatnia jeszcze um, uzupełnienie takie malutkie. Tam właśnie w jednym miejscu pojawia się słówko wäre. Um, wäre. Najpierw może powiem troszkę na temat wymowy. To A-umlaut to jest takie, no, to jest, nie jest to krótkie A-umlaut, tylko ta, ten drugi rodzaj A-umlaut. O tym właśnie możecie się więcej dowiedzieć z, z mojego filmiku na temat wymowy umlautów. I to słówko oznacza, to jest jakby taki trochę tryb przypuszczający. To słówko oznacza, dosłownie oznacza byłby, czy byłoby, właśnie w takim trybie przypuszczającym. I tutaj właśnie często w pytaniach, jeżeli właśnie chcemy zrobić jakąś propozycję o termin, używamy tego słówka. Na przykład wie wäre es am Wochenende? Byłaby możliwość w weekend, dałoby radę w weekend. Tego też tak nie można dokładnie przetłumaczyć z tym właśnie byłoby, ponieważ to zdanie dosłownie brzmiałoby jak byłoby w weekend, jak byłoby w weekend. I to właśnie nie ma takiego no, dosłownego tłumaczenia polskiego, ale takie właśnie przybliżone to jest byłaby możliwość w weekend, w sensie na przykład obejrzeć to mieszkanie, czy dałoby radę w weekend coś tam zrobić.
I tutaj właśnie widzicie znowu to es w zdaniu, ponieważ nie ma tutaj żadnego konkretnego treściowego podmiotu, dlatego musi być znowu to es, które zastępuje nam ten gramatyczny podmiot. Czyli wie wäre es am Wochenende. I teraz przejdźmy do części ostatniej, komunikacyjnej. Ich möchte Ihre Wohnung mieten. Kann ich die Wohnung besichtigen? Ja, das können Sie. Wann haben Sie Zeit? Ich habe am Montag Zeit. Am Montag muss ich leider arbeiten. Wie wäre es am Wochenende? Ja, das passt mir gut. Bis dann. Bis dann. Tschüss. Czyli chciałbym wynająć pana mieszkanie dla siebie. Czy mogę to mieszkanie obejrzeć? No i potem odpowiedź tak, ja, das können Sie, tak, może pan czy pani obejrzeć to mieszkanie. Wann haben Sie Zeit, czyli kiedy ma pan, pani czas. I mam czas wtedy i wtedy. Wtedy i wtedy muszę niestety pracować, muss ich leider arbeiten. Wie wäre es, czyli byłaby możliwość na przykład y, übermorgen, czyli pojutrze. Tak, ja, das passt mir gut, tak, to pasuje mi dobrze. Bis dann, czyli do następnego, czy super, do, do następnego razu, do następnego razu, cześć, do widzenia. Teraz zapraszam Was do powtarzania i uzupełnicie właśnie własnymi odpowiedziami. Tutaj parę przykładów jest właśnie zaznaczonych na niebiesko. Możecie i tych przykładów użyć. Ich möchte Ihre Wohnung mieten. Kann ich die Wohnung besichtigen? Ja, das können Sie. Wann haben Sie Zeit? Ich habe Zeit. Muss ich leider arbeiten. Wie wäre es am, wie wäre es? Ja, das passt mir gut. Bis dann. Bis dann. Tschüss. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejszą lekcję. Bardzo się cieszę, że kolejny raz byliście ze mną. Życzę Wam powodzenia w nauce. Jeżeli ta lekcja Wam się spodobała, jeżeli widzisz, że to jest Twój sposób nauki, zasubskrybuj mój kanał, aby w dalszym ciągu nie przegapić kolejnych lekcji. A więc do następnego razu.